Jeśli jesteście projektantami samochodowymi, znajdujecie się na spotkaniu, gdzie do dyspozycji na biurku macie tylko bourbon, ekierkę, linijkę, to możecie wymyślić na przykład Cadillaca CTS-a drugiej generacji. Prezentowany egzemplarz to model z 2012 roku. Silnik pod maską to 3,6 litra V6 o mocy 310 koni mechanicznych. W samochodzie zamontowaliśmy już instalację gazową, dlatego przejedziemy się nim, zobaczymy, jak się sprawuje i poopowiadamy sobie troszeczkę o jego wnętrzu i właściwościach. Jak na te 310 koni spodziewałbym się większego wow, ale ogólnie nie jest źle. Samochód, jak już widzieliście, wygląda dość specyficznie, ale mimo wszystko daje dużą szansę na wyróżnienie się z tłumu, gdzie wszystkie samochody dziś są praktycznie identyczne. Deklarowane spalanie przez użytkowników to 12 litrów benzyny na 100 km. Po zamontowaniu instalacji gazowej przejechaliśmy samochodem 240 km i wyniki, jakie udało nam się uzyskać, nie przekraczając 140 km na godzinę, to 12 litrów gazu i 2 litry benzyny na 100 km. Jeśli chodzi o wykonanie wnętrza, nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie bardziej plastikowy, ale jest naprawdę w porządku. Oczywiście, tak jak i na zewnątrz, mamy tutaj sporo kanciastych kształtów. Troszkę o wyposażeniu. Skórzane fotele wentylowane i podgrzewane, podgrzewana kierownica, tempomat, duże radio multimedialne z kamerą cofania i w sumie niczego więcej do szczęścia tu nie potrzeba. W mojej opinii, jeśli chodzi o całokształt tego samochodu, jest ok. Szału nie ma, ale mimo wszystko myślę, że mógłbym takiego mieć. Sprawdźmy teraz, jak wygląda zabudowana instalacja. Zabudowany zbiornik 60 litrów w bagażniku. Niestety w tym przypadku nie mieliśmy możliwości zamocowania butli w miejscu na koło zapasowe, więc troszeczkę mamy ograniczoną ładowność, ale nie jakoś znacznie. Zerknijmy pod maskę.
I tutaj standardowo, jak w każdym samochodzie, w którym wykonaliśmy montaż instalacji, nie widać nic oprócz przewodów i filtrów gazu. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda wlew. Miejsca w tym przypadku było na tyle dużo, że zamontowaliśmy pełne złącze do gazu, czyli możemy tankować bezpośrednio, nie trzeba szukać adaptera. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zobaczyliście kolejny ciekawy samochód, który trafił do naszej firmy. Przejechaliśmy się, omówiliśmy dane techniczne i co najważniejsze spalanie. Na dziś to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.